Docieplanie dzień ósmy. Opaska nad oknem. Na razie na szpilkach próbna. I pod rynną cokolik taki 7-centymetrowy, żeby przykryć deskę okapową, bo jest trochę nierówna. Tu już jest cały dom pokołkowany. Parapety wszędzie. Jeszcze zostały środki do obrobienia. Ta ściana tak samo pokołkowana. Dwa parapety do wsadzenia. Tu tak samo zostały dwa parapety. Cała ściana pokołkowana. I tu zostały osadzone te małe parapety w tych trzech oknach. Pod każdym oknem jeszcze dojdzie opaska. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Listwy przyokienne też już pomontowane. U góry tak samo.